Cześć wszystkim, tu Rafał. Na co dzień pomagam ludziom w Krakowie zmienić ich sylwetkę oraz styl życia poprzez trening funkcjonalny oraz treningi online. Na dodatek jestem zawodnikiem CrossFit, startuję na arenie międzynarodowej, więc uwielbiam rywalizować, sprawia mi to dużą frajdę. Ale tak naprawdę dzisiaj przychodzę do Was całkowicie z inną informacją, bo lecę do Turcji na przeszczep włosów z Esthetic Trip. Jestem mega podekscytowany, żeby podzielić się z Wami tą podróżą.
Show you and next
Pokój na pobyt. Tutaj mamy, o, takie warunki mi się podobają, świetnie, obsługa super, szybki check-in i tutaj będę odpoczywał. Tutaj mamy właśnie strefę spa, tutaj nawet taki juice bar, nawet można się napić jakiegoś białka, suplementy są diety, herbatkę, kawę. Tutaj mamy basenik. Moi drodzy, jestem w transferze, właśnie jadę do kliniki, pierwsza nocka za mną, śniadanko zjedzone, pyszne śniadanie w hotelu, więc trzymajcie za mnie kciuki, dzisiaj jest ten dzień. Cześć moi drodzy, właśnie dojechałem do kliniki, tutaj jest ten dzień, w którym będę miał przeszczep włosów, więc jak widzicie, tutaj wszyscy już na mnie czekają, więc już się nie mogę doczekać. Hello, how are you? <laughs> Good. No i tutaj mamy poczekalnię, właśnie będę teraz czekał na moją opiekunkę Maję i już będziemy mieli konsultację i działamy.
Masz też dobrze jakby obcięte włosy, nie? Więc to też to. Ale no teraz jeżeli będzie i dobre obcięcie i będą włosy, no to już w ogóle.
No tak, dokładnie.
<laughs>
Gdzieś tam na czubku i te zakola jednak, tak zauważyłem.
Tak. Czubek i no linia będzie priorytetem i tutaj ten środek i koloru, nie?
Tak. Tak, dokładnie.
Czubek.
Ja już jestem tutaj, tutaj będzie konsultacja, odrysowanie linii włosów. Tutaj jest cała ekipa, można pokazać całą ekipę i już będziemy działać, więc trzymajcie kciuki, lecimy.
<laughs> Pozdrawiamy Barbera.
Tak, pozdrawiam Barbara.
Ale już niedługo nie będzie musiał się tyle gimnastykować.
Aż tyle gimnastykować, tak, dokładnie.
<laughs> Linia, jeżeli masz jakieś sugestie, jakieś coś do poprawki, oczywiście lekarz bierze wszystko pod uwagę, więc teraz obejrzyj sobie dokładnie. Tutaj
Nie, wydaje mi się, że jest dobrze, bo ja mam ogólnie w miarę takie wysokie czoło, więc za nisko nie może zjechać, to nie
tak, więc sugerujemy się mięśniami twarzy, tak jak podniesiesz brwi, to widać jak właśnie te mięśnie, gdzie się zaczynają.
Tak, tak. No tak.
Ta linia nie może na nie nachodzić, bo te włosy wtedy będą się ruszać. A te kropeczki przy linii to jest zygzak, czyli pojedyncze grafty, które będą wszczepione pod linię, żeby linia wyglądała naturalnie, żeby nie była jak od linijki.
Aha. A, rozumiem, tak.
Czyli wypełnienie całkowite jest do linii i potem pod linią, tak jak te kropeczki, będą pojedyncze grafty.
I tam na czubku, tak?
Tak, i czubek.
Aha, tak, bo to jest jakby, to jest wyznaczone po prostu, gdzie stop ma być.
Mhm. Tak, to jest wyznaczona granica, dokładnie.
<laughs>
I tak to wygląda.
No nie jest tak źle, myślę, że będzie gorzej na łyso, ale da się przyzwyczaić, jest 5 minut.
<laughs> Już się przyzwyczaiłeś, no to super. <laughs> Elastyczność to podstawa.
Cześć moi drodzy, dzień po zabiegu, tak to wygląda. Opatrunek jest do jutra, jutro ściągamy opatrunek, więc możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Ładna linia, wszystko zrobione tip-top. Zabieg przeszedł bezboleśnie, jedynie nakłuwanie znieczulenia bolało, a tak to wszystko super. Ogólnie jakieś 7-8 godzin wszystko trwało, a teraz tylko mi zostało zwiedzać Istanbul. Właśnie jesteśmy w Bazylika Cisterna w Istambule. I tutaj właśnie jest miejsce, gdzie nagrywali Inferno, film z Tomem Hanksem, więc jak oglądaliście, to pewnie kojarzycie końcową scenę. I tutaj, jak widzicie, pięknie zwiedzamy. Teraz właśnie dotarliśmy tutaj do pałacu Topkapi. Jak widzicie, tam troszeczkę dalej się znajduje pałac. Tutaj na terenie są 4 główne dziedzińce, bardzo duże ogrody. I tutaj z tego, co słyszałem, to pałac Topkapi słynie właśnie z tej osmańskiej architektury i są elementy tureckie, greckie oraz arabskie, więc zapraszam. I właśnie dotarliśmy do Topkapi Palace. Zapraszam. Idziemy dalej. Największe na mnie wrażenie zrobiły te wszystkie dodatki i każdy szczegół jest dopracowany na ostatni guzik. Jest tu przepięknie, więc polecam to miejsce Topkapi.
Tutaj właśnie znaleźliśmy tradycyjną kawę turecką w piasku, więc tutaj możesz pokazać, pan tutaj przyrządza. What is it you actually making?
This pistachio coffee. This Turkish menengiç.
From the sand, yeah? From the sand.
Yes, on the sand.
Traditional Turkish coffee.
Traditional Turkish coffee. This is Ottoman style.
Okay, lovely. Jak słyszeliście, będzie pysznie. Pianka?
Tak jest.
Pantenol, tak? Ja też to mam w pakiecie, tak?
Tak, taki najzwyklejszy pantenol, dokładnie.
Nawilżanie głowy.
Człowiek nie docenia, nie? Małych rzeczy. <laughs>
Trochę ta głowa przeszła przez te ostatnie kilka godzin <laughs> więc zasłużyła sobie na taki coś.
Trochę przeszła. Zasłużyła.
Cześć wszystkim. Chciałem Wam przedstawić Maję, moją opiekunkę, która się mną zajmowała tutaj przez cały okres mojego pobytu. Chciałem Ci serdecznie podziękować za to, że tak się mną opiekowałaś.
Nie ma za co, ja też dziękuję.
Ale powiedz nam, co Ty w ogóle tutaj w Turcji robisz?
<laughs> Co ty tutaj robisz?
Tak.
Mieszkam tu. Mieszkam tutaj, przyjechałam 3 lata temu. Przez ten czas zdążyłam już zaczerpnąć języka wystarczająco, żeby tutaj z kliniką móc współpracować. Jeżeli chodzi o Esthetic Trip, no to Maćka poznałam, gdy szukał właśnie kogoś takiego jak ja do pracy. Jako że też mam wykształcenie medyczne, jestem z wykształcenia dietetykiem, to też bardzo szybko załapałam te rzeczy przeszczepowe. I mogę powiedzieć, że jestem ciekawym dodatkiem do <laughs> całej ekipy, dlatego że wiem, co i jak umiem dodać 2 do 2 i bardzo lubię pracować z pacjentami. Zawsze fajnie mieć Was tutaj, Polaków, na miejscu, <laughs> zapytać, co tam słychać.
No, w ogóle
<laughs>
świetnie. A powiedz nam jeszcze, bo z tego, co mi opowiadałaś, powiedz, bo to jest ciekawe, co twój partner robi i kim on jest tak naprawdę.
Tak, mój partner jest zawodowym siatkarzem w tej najwyższej lidze tutaj tureckiej, rok temu w polskiej Plus Lidze, także też tutaj dlatego zostałam przydzielona dla Ciebie, myślę, bo ze sportem, tak.
Tak, gdzieś tam ten fitness, sport łączy, jak to mówią.
<laughs> Zawsze coś, o czymś można ze mną porozmawiać na każdej płaszczyźnie życia, jakiś wspólny temat z pacjentami znajduję.
Tak.
No tym razem był to temat najbliższy mojemu sercu, czyli sport, więc dobrze się tutaj dogadywaliśmy.
Tak. Super. No i tak samo Maja tutaj świetnie mi też doradziła, jakie miejsca można sobie tutaj pojechać, zwiedzić, zjeść, więc też bardzo to było przydatne, więc też dziękuję za to i
Na każdej płaszczyźnie służymy pomocą. Ja, Maciek oczywiście, z którym też pewnie miałeś kontakt cały czas podczas wizyty, więc no, najlepsza opieka tylko u nas.
tak jest. Oczywiście, tak.
No, nie zostawimy Was nigdy <laughs> na lodzie.
Zgadza się. Tutaj mogę to potwierdzić.
Tak jest.
Super, dzięki wielkie.
Dzięki.
A już, tak? Aha. Jak widzicie, jestem już po przeszczepie włosów. Chciałem podziękować Esthetic Trip za tą wspaniałą przygodę. Wszystko było zorganizowane od A do Z. Nawet się nie spodziewałem, że to będzie aż tak super zorganizowane. Bardzo się cieszę z rezultatów. Tylko mogę polecić klinikę Esthetic Trip. Dziękuję bardzo.
Aktualizacja. Oto pierwsze efekty Rafała po 6 miesiącach od zabiegu. Zostańcie z nami, a zobaczycie finalny efekt przeszczepu włosów. Po roku.